When life would move slower, we would never grow up. All we knew that love was for when we're older. Anything could happen, secretly imagine. They could never tear us apart. Too young to fall. This is our story that we could take back someday. Our lonely glory.
Dzień dobry, cześć i czołem, z tej strony Patryk, witam was w kolejnym odcinku Road to Legend, a więc gramy tak, przed wami są wyzwania, które postawiłem sobie w dzisiejszym materiale i będę chciał je zrealizować, czyli to będzie prawy obrońca, osiemdziesiąt siedem pace, a także Howard, no naprawdę to jest mistrz, Howard jest O P, ale dowiecie się tego w tym odcinku, zapraszam was na dawkę ośmiu minut totalnego rozpierdzielu. E, gramy spotkanie z gościem, który preferuje srebrne karty błyszczące. No, srebrne karty błyszczące są naprawdę strasznie O P, jeżeli ktoś umie bardzo fajnie to skonstruować, to myślę, że mógłby zajść daleko z takim składzikiem. Zobaczcie, jak tutaj Olson, lewy obrońca, z którego jestem mega zadowolony, w szóstej minucie gdzieś tam wbił się w pole karne, no i niby, niby nic, ale strzelił bramkę na jeden do zera, a więc później mamy Rodriguez, to jest nasz ostatni e, update tego zawodnika. Jeżeli chodzi, w tamtym odcinku go kupiliśmy właśnie. No i Rodriguez jest naprawdę strasznie fajną kartą, jeszcze lepszą niż srebrną, zwykłą. No i tutaj próbowałem kiwać, próbowałem podejść do Rodrigueza po raz kolejny, ale niestety się nie udało. Gościu tutaj zrobił bardzo, bardzo ładny zwód i mogłem stracić bramkę w trzydziestej piątej minucie, ale tak się na szczęście nie stało. Później znowu Briandem. Briand też atakował moją bramkę jak szalony, jak będziecie mogli zobaczyć, jak mogliście zobaczyć. No i tutaj Campbell dostaje doskonałą piłkę, no i Campbell biegnie sam na sam, oddaje strzał, ale niestety trafia prosto w bramkarza. Później jeszcze Tim Barkley, e, Ross Barkley, przepraszam, Ross Barkley, ciągle mi się myli z tym Tim Barkleyem, jeszcze próbował jakoś przejąć tę piłkę, odegrał e, tam do swojego kolegi, no i zobaczcie, jak tutaj Kauker doskonale podaje do, do Delfonseu, no ale niestety Delfonseu nie trafia bramki, to mogło być już na dwa do zera w pięćdziesiątej minucie. Później jeszcze Emnes, który ma naprawdę mega sztuczek, nie wyszło mi to Rainbow, to się tak chyba nazywa, <laughs> no trochę przed wami muszę e, pokazać się z tej lepszej strony, no i zobaczcie, jak Barkley naprawdę z lewej nogi huknął jak z armaty, była poprzeczka, ale kurczę, jeżeli byłaby to bramka, to byłoby coś fenomenalnego. Później Mariappa, także bardzo fajny, dobry zawodnik przede wszystkim. Jeżeli chodzi o Ultimate Team, Pantilimon tutaj miał dużo szczęścia, bo poprawiła się troszkę moja gra w obronie i w ogóle to spotkanie było mega w moim wykonaniu z tego względu, iż zobaczcie tutaj, Kauker, dobre podanie, poprzeczka, naprawdę takie bramki można oglądać godzinami. Fantastyczna wrzutka Stevena Gerrarda, no i Kauker naprawdę w fenomenalny sposób i to jest bardzo fajny obrońca. Później Emnes biegnie sam na sam. Zrobiłem Rainbow, zobaczcie, jak to fantastycznie wyszło, ale nie wiem, czemu on tego nie wykończył. Kurde, trochę się wkurzyłem, bo naprawdę to byłaby jedna z piękniejszych bramek, jakie strzeliłem, no i dwa do zera. Tutaj ta gra moja się poprawiła, grałem bardzo ofensywnie, od pierwszych minut atakowałem na bramkę mojego rywala. Mój rywal nie miał za dużo do gadania w tym spotkaniu, z tego względu, iż powiedziałem sobie, że kurde, muszę teraz zrealizować te karty, muszę ich kupić i to będzie prawa obrońca. Wymieniamy Kleina, z którego byłem bardzo zadowolony. No i witamy teraz zawodnika.
e, Gambolunę, który będzie miał doskonałe zgranie z Campbellem, z prawym pomocnikiem Arsenalu Londyn. E, tak więc jestem z tego mega zadowolony. No i trzeba było wzmocnić drużynę, z, jeżeli chodzi o fitnessy, bo trochę słabo wypadali już tempowo, a chciałem, żeby przede wszystkim ci mega sprinterzy byli mega sprinterami, żeby nie byli starymi dziadkami. No i gramy kolejne spotkanie, zobaczcie tutaj ciężko, naprawdę było ciężko, gościu, bardzo dobre zgranie, jeszcze ten, em, te tocy i w ogóle, no było ciężko, jak będziecie mogli zobaczyć, ale broniłem się do ostatnich chwil, no i tutaj Ross Barkley, dobra piłka, ciężko czasem jest jakieś opóźnienia albo coś ten deseń i ciężko czasem po prostu dobrze strzelić na bramkę. Nie wiem dlaczego tak jest. I jej powinno to w pewien sposób naprawić, no bo to jest dla mnie niemożliwe, żeby, tak, żeby ten zawodnik przyjmował piłkę i biegł sobie z nią. No przecież on powinien oddawać szybko strzał. No i tutaj Emnes, byłaby dobre, byłoby dobre podanie, akcja, która otwierałaby na pewno sytuację na bramkę. No i tutaj jest ta sytuacja, kiedy mój rywal buduje sobie akcję na gola. Tak, wrzuca, no główka, no nie miałem nic do gadania. Później jeszcze, zobaczcie, piłka odbija się od poprzeczki, no i, no i to, co mnie mega wkurza, to to, że moi obrońcy już pięć razy chyba strzelali sobie bramki samobójcze, co nigdy mi się nie zda-, nie zdarzało w Ultimate Team, a tutaj w tej serii już parę razy to mi się zdarza. No i tutaj Cahill Tots, który jest mega i, i naprawdę rozwala system. E, tutaj później Ross Barkley dostaje dobrą piłkę w siedemdziesiątej prawie minucie. E, Ross Barkley zwód, ale tutaj obrońca zabiera mu, Australi-, Australijczyk zabiera mu, e, piłkę. No i Steven Gerrard, który zniżka formy u tego zawodnika, ale zobaczcie, jakie fantastyczne oddanie strzału. No i Stevie G wpisuje się na listę strzelców na jeden do jeden. Naprawdę piękne trafienie Anglika. Pokazał klasę, pokazał, że umie strzelać. osiemdziesiąt, siedemdziesiąta piąta minuta, Pantilimon broni. No naprawdę to jest fantastyczny bramkarz, jeżeli chodzi o wzrost i potrafi wyciągać takie piłki. No i tutaj dziewięćdziesiąta minuta, praktycznie był remis, był jeden punkt, no ale niestety gościu w dziewięćdziesiątej minucie strzelił mi bramkę. Powiem wam szczerze, że zasłużenie. Ja bym się kłócił tutaj, jeżeli ja bym na przykład był lepszy, ale ten gościu był znacznie lepszy ode mnie, no i zasłużenie wygrywa, chociaż gdyby nie ta bramka samobójcza, to myślę, że to spotkanie potoczyłoby się znacznie inaczej. No i kolejne, e, kolejni srebrni, y, błyszczący zawodnicy. No i tutaj mamy pierwszą okazję, ósma minuta, podanie do Gamboluny, który jest mega szybki. Później Gamboluna odgrywa do Emnesa, no i Emnes fantastycznie wykańcza tą akcję w dziewię-, w dziewiątej minucie. No i mamy jeden do zera, bramkarz był bez szans, no i Emnes jako jedyny w tym spotkaniu wpisuje się na listę strzelców. No i Howard, witamy Howarda, bestię, naprawdę powiem wam, mega zawodnik, mega broni i gdybym wiedział, że on naprawdę jest taki fenomenalny. Ja w ogóle trafiłem w czternastce w webapie, jak sobie tam chilloutowo otwierałem, trafiłem tego zawodnika Inform, ale żałuję, że go w ogóle sprzedałem, byłem głupi, fuck the system i fuck me. No i gramy kolejne, kolejne spotkanie i tutaj jest Voland, Tots, Voland z Informy i w ogóle gościu chyba preferuje Hertę Berlin, bo tutaj byli sami zawodnicy chyba z Herthy Berlin, no i ten zespół był mega ofensywny, ciągle napierał na moją bramkę zero zero siedem.
A więc gościu jest tajnym agentem, Jamesem Bondem. No, James Bond zawsze wygrywa, James Bond nigdy się nie poddaje i tak samo mój rywal się nie poddawał w tym spotkaniu, ale Howard naprawdę bronił fantastycznie. Zobaczcie, jakie wybronił praktycznie wszystkie sytuacje. No i tutaj Campbell dostaje, otrzymuje dobrą piłkę. Zobaczcie, zamiast strzelać, to ja wolałem się pitolić, później oddałem strzał, gdzie gościu skrócił kąt strzału. No i niestety trafiłem prosto w bramkarza. No, smutne to trochę. czterdziesta piąta minuta, Howard nadal broni. No naprawdę, tutaj myślałem, że wejdzie do bramki, z piłką do bramki. Raz mi się zdarzyło, gościu ciągle w tym spotkaniu robił te fake shoty, co chwila, naprawdę fake shot, fake shot, fake shot. Ja się myliłem, zbiera, zbiegałem obrońcami, no i to wykorzystywał. Ale zobaczcie, tutaj wychodził często bramkarzem. Mogłem to wykorzystać, nie wykorzystywałem tego, bo przeważnie bramkarz jest szybszy od napastnika. Od napastnika, który ma dziewięćdziesiąt pace'a, nie rozumiem w ogóle tego. Tutaj zobaczcie, jak Stevie G oddaje dobry strzał. I później jeszcze piłka odbija się od słupka i niestety bramkarz broni. No niestety Ulrich, to był Ulrich. Później Drimic, e, chyba Inform albo Tots, tak mi się coś zdaje. No zobaczcie, ten gość miał, mm, nie miał w ogóle farta, bo ile razy zaliczył, patrzcie, poprzeczkę, słupek, albo ponad bramką. No Howard spisywał się dobrze w tym spotkaniu, dobrze bronił i to naprawdę dla mnie to jest fajny bramkarz. Mogę wam polecić go w stu procentach. pięć minut doliczonych do gry, jednak będziemy mieli dogrywkę w tym spotkaniu. Howard broni wszystkie strzały, <laughs> no nie ma na niego leku. No chyba jeżeli gościu by wszedł z piłką do bramki, to wtedy mógłby coś zdołać. dziewięćdziesiąta minuta, nadal rzut rożny, Howard broni po raz pierwszy, później Howard miał sporo szczęścia, bo słupek go uratował. Tutaj o mało nie strzeliłbym sobie bramki, ale Steven Gerrard wybija piłkę. <laughs> Po raz kolejny podanie. No i myślę, że już sędzia skończy ten mecz i znowu Howard, już się bałem, żeby po prostu gościu mi nie strzelił bramki. Później Drimic, który wchodzi w pole karne, nie, podanie do Kumbeli, Kumbela odzyskuje piłkę, no i musiało zaraz już to <laughs> wejść, jeszcze nie, jeszcze chwilę, poczekajcie sekundkę. dziewięćdziesiąta szósta minuta, później Ramos otrzymuje piłkę, a Ramos zawodnik Borussii Dortmund, tak, Borussii Dortmund, Voland. Piłka odbija się od poprzeczki, no i główką dobija w dziewięćdziesiątej ósmej minucie. Howard musiał uznać wyższość jednego z moich rywali. Tutaj szkoda, bo ten y, bramkarz także jest chyba dość wysoki. No i przegrywam to spotkanie zero do jednego, ale naprawdę było mega. Z tego względu, iż y, mój bramkarz, już dawno nie widziałem tak dobrze broniącego bramkarza i kurde, on jest mega. Tak więc ludziska, przed wami te wyzwania, które niestety przed tym meczem nie udało nam się sprostać, ale w następnym odcinku na pewno któryś z zawodników się pojawi. Tak więc dzięki, trzymajcie się, do następnego i cześć!